Dobry wieczór, dobry wieczór. Ja właśnie zmykam do C B C B. Już jestem troszkę spóźniony, kochani. Także zobaczymy. Kochani, ja już właśnie jestem u C B C B, Bartka, jest Bartek.
Witam serdecznie.
Także będziemy kręcić imprezę. Dziewczyny się rozchorowały, nie będzie dziewczyn dzisiaj.
Śpi tam jedna.
Jedna tam śpi, także bez dziewczyn, innym razem, kochani. <laughs> To na razie tyle.
Dlatego też taki jest mały rozpierdziel tutaj, bo e, ogólnie tam mam wszystko zawsze w sypialni, ale zas, tak, zasnęła, no to musiałem wszystko przenieść tutaj, żeby tam, wiecie, no nie budzić.
No, prasownię tutaj przeniósł dzisiaj specjalnie. No dobrze, to na razie tyle. To trzymaj się. Do usłyszenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witamy.
A, kogo piękne oczy.
Kogo widzę moje piękne oczy.
My tu przyszliśmy na...
Siema, siadaj,
Zamiast zupa Romana, to będzie kawa Romana.
Tak.
Tak, i ryba Romana.
I ryba Romana.
Tak, na razie to.
No. I potem będziemy jechać do chłopaków, nie?
Tak jest.
I na imprezkę, kochani, i na imprezkę.
For black or two, two black or brown, purple.
Sorry?
No proszę. Wszystko noweczka stoi.
Dobry początek to jest.
Półki będą pełne. Tak, na pewno. Półki pełne.
Paweł, Paweł, idziesz tam do lodówki.
Gdzie siadamy?
Do you know my girlfriend?
Nie?
Kurde,
Płonie ognisko w lesie.
Trailer? Yeah.
Trailer.
Trailer.
Trailer. Oh, name the same amount.
Trailer. Yeah? No, the same. Another. A, the name? Yeah, name to okay. Another, another.
Yeah, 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 yeah.
Gdzie my siadamy w ogóle?
Słuchaj, Leszek, a jakbyśmy ten stolik jeszcze dołożyli, to byłoby sześć miejsc i macie idealne miejsce do siadania. Sześć osób.
No, okej.
Co mi mówisz? No tu, bo tu jest na cztery osoby, nie?
Ja rób jak chcesz, aby się to lało strumieniami.
To jeszcze tutaj dołożyli, to już będzie na sześć osób.
Sing, Kambodża. Kurczę, to nie jest... To nie jest piwo z Laosu, te?
Jedziemy.
Mhm.
Nie wiem, muszę... Światełka zapalone, elegancko, piękny nastrój, nie Romanie?
Tak.
A ty jak prezes siedzisz tutaj.
No. O, uważaj, uważaj.
Cosa Nostra, Cosa Nostra.
Bo zaczniesz do, dostawać, bo zaczniesz dostawać e, negatywne komentarze od prezesa.
O! I Waldi. I żonka. <laughs> I Madzia siedzi.
Ano siedzi.
Przyjechała, przyleciała nocnym z Hollywood. <laughs>
Tak.
No była w Hollywood w nocy, nie?
No, pociągiem z Hollywood. Pociąg do Hollywood.
Prawidłowa.
Kiełbachy się smażą. Grillują. Dzień dobry, witam serdecznie. Jestem na pewnym mieszkanku, oglądamy do wynajęcia. Dosyć blisko centrum, blisko rynku. Jest tu lodóweczka. O. Tu mamy kuchnię. Oczywiście mało, mały blat roboczy, mało miejsca, żeby sobie coś zrobić. Łazienka z ubikacją. I tu mamy sypialnię. O, szklana szafa. Nie, to jest lusterko, lustereczko. To jest tylko część szklana. I tu jest jakieś biureczko, o, nieduże. Widok tu na dach. Klimatyzator Panasonic, już widać trochę starszy model. No i internet też jest liczony, ale niezbyt mocny. Także jak dla mnie to bym musiał sobie internet inny wziąć.
Klub baby.
Mm. Yeah.
No i to jest mieszkanie też nad Leszkiem.
Look like new one, I think. And what color? This color very good.
Ale malutki telewizorek.
I think is the new one.
Nie zgubisz się, Magdalena, w kuchni?
E, przypuszczę, że się bardziej nie zmieszczę w tej kuchni, niż się zgubię.
Mm.
Tylko minimalnego chociaż blatu, trochę takiego, wiesz, takiego chociaż te czterdzieści centymetrów, nie?
Żeby ta pralka była nakryta.
No.
Żeby ta pralka była nakryta, Magda, to byłoby super. Rozumiesz, zwykła pralka z sadem tu, a tu blat.
Wiem, o co chodzi.
Hmm. Ja chyba sobie nie podam.
A tu jest
Leszek? Ten telewizor ma wejście na H D M I?
Nie używam.
Podpięcie? Nie wiesz.
Wyłączyłem go całkiem, nie używam wcale. Czy mam H D M I?
Bo trzeba tutaj zobaczyć, ale boję się, że tam spadnie ten router, jak odsunę.
Pokażę. A,
Chyba że ja potrzymam ten router, a ty zerkniesz. Teraz możesz tam odsunąć.
ale gdzie był?
No tam z tyłu, gdzieś są te wszystkie podpięcia, go tam można trochę odchylić. On jest na tej...
Nie, tu nie widać, że H D M I. Nie. A czekaj, je, ma jedno.
Ma jedno. No to choć dobrze ma jedno.
H D M I jest. Czekaj, czekaj, no. Ma H D M I, tak.
No to chociaż tyle dobrego, że tam coś można podpiąć, nie?
No.
No to tyle. No i tu balkonik taki, że tak powiem. Pseudo balkonik i widok z góry. O jeden jak wysoko. Takie to dziwne uczucie.
Niżej, nie?
Ale ci powiem, jak tak...
Rządzi, a inaczej jak jest puste, nie?
Jak tak ci powiem, jak tak miesiącami siedzisz na, na parterze i tak po ty-, jakimś dłuższym czasie wyjdziesz na taki wysoki balkon, to aż dziwnie. O, jaka ładna tęcza. Widzicie tęczę, kawałek? <laughs>
O, tęcza, no.
Zaraz, Madzia, jedziemy, czy jest garnek z, ze złotem.
Sagan złota czy stoi?
Sagan.
Okej. Okej.
No, jeszcze z, skoczyliśmy z Magdaleną na rynek, kupiliśmy sobie troszkę owoców i papryczkę na, na pizzę, trochę warzyw. Papryczkę do słoika Magdalena zrobi. Może pokażesz w przepisie, jak zrobić papryczkę, Magdaleno. O, będzie padać coś czuję. Nie ma jak dobra ryba.
Mm. Arbuzy.
O, to są te pomarańczki.
Mm. No, tam masz, nie?
Jej, jej, jej.
Nie wiem, czy, ma, czy mango jeszcze nie weźmiemy. Nie wiem, czy mango nie, nie kupimy jeszcze. Co?
No jak chcesz. Nie obojętnie.